Sponsorem wywiadu jest Auto G T, centrum dealerskie Hyundai oraz Mitsubishi. Jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie w w w.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Tak jest, jak zwykle. Dzień dobry Państwu.
No i kontynuujemy nasz kontrowersyjny cykl rozmów i zaczynamy od, no właśnie, kontrowersyjnego czy mniej? Tak dla atomu, czy nie?
Tak, jestem za tym, żeby jednak energetyka jądrowa się rozwijała, gdyż jest to najbezpieczniejsza i, i najbardziej czysta energia z tych źródeł y, nieodnawialnych. Natomiast y, w Niemczech to jest chyba sprawa polityczna i, i, <laughs> i tylko to zadecydowało, że, że tam nie ma.
Coś o tym wie.
<clears throat> Bo tak naprawdę, y, biorąc pod uwagę te wszystkie awarie, no dwie takie były, Czernobyl była to wina człowieka, nie urządzeń. Natomiast no, Fukushima, no to siły natury tak potężne, że wszystko były w stanie zniszczyć i, i po prostu tak, tak to jest. Natomiast energetyka jądrowa na pewno jest, jest przyszłością dla, dla człowieka, bo widzimy, co się dzieje z węglem, co się dzieje z ropą naftową. Jednak tak, <laughs> jeszcze czekają na węgiel.
Sochaczewianie jeszcze czekają.
Bo nawet jeżeli tych złóż jest na sto czy sto pięćdziesiąt lat, no to one w pewnym momencie się też wyczerpią. No i z czegoś będziemy musieli korzystać. Jednak wydaje mi się, że same wiatraki i fotowoltaika to nie pociągną tego wózka. Natomiast generalnie jestem na tak dla elektrowni jądrowych. W Polsce, no ta pierwsza, która była planowana w Żarnowcu, to, to było czyste szaleństwo akurat lokalizacyjne. Raz, że to było na zachód kilka kilometrów, czy tam kilkadziesiąt kilometrów od Trójmiasta, że w momencie awarii to nawet by nie było możliwości ewakuacji Trójmiasta. Natomiast dwa, to było położone nad takim niewielkim jeziorem żarnowieckim, gdzie woda to potem powiedzmy po, po kilku latach to by była zagotowana, no to już też by nie można było za bardzo chłodzić tych reaktorów.
No, powiem ci, eksperci to fachowcy.
No, po, powiedzmy, że eksperci, powiedzmy, że eksperci, a jeszcze tam jeszcze była jedna taka ciekawa sprawa, bo w Żarnowcu jest Elektrownia szczytowo-pompowa, czyli się pompuje wodę w momencie, kiedy energii jest za dużo, no to się tą energię zużywa na wpompowanie wody do takich wielkich pojemników. A w momencie, kiedy tej energii jest potrzeba więcej, się tą wodę spuszcza i, i się produkuje energię, tak. I zawsze jest możliwość tego typu, że gdzieś tam by mogła być jakaś awaria. No i teraz sobie pomyśl, że niesamowita ilość wody jest puszczana i taka zimna woda, znaczy zbyt szybko chłodzi reaktor. No i wtedy to już jest tragedia. Tam wtedy woda by się podniosła jakieś trzy cztery metry w tym jeziorze.
O,
Czyli tutaj no, akurat ta lokalizacja była, by była cał...
działkowicze nie byliby zadowoleni.
No działkowicze, ale to tam <laughs> chyba parę jeszcze innych osób mogło być nie niezadowolonych. Chyba żeby to była taka, już teraz tak sobie naprawdę mocno ironizuję przez łzy prawie, no że to byłoby też tam broń na Putina, bo ten wiaterek może tak, tak zawiał, to tam ten cały Kaliningrad i okolice byłby za, za, zasypany jak jakimś pyłem i, i, i tak dalej.
Aha, no właśnie. Mogłoby tak być.
Natomiast lokalizacja była zupełnie nietrafiona. Natomiast druga sprawa, to w Polsce nie ma za bardzo gdzie składować odpadów, ale tych odpadów jest akurat stosunkowo niewiele. Poza tym zamyka się kopalnie kolejne, to myślę, że w jakąś kopalnię przystosują do tego. Tak, tak, że jednak, bo to, to jest nie, nie takie trudne, no co, się zalewa betonem, potem się daje jeszcze okładzinę z ołowi, potem zalewa betony i takie tam, a to, to dosłownie tam w kilogramach liczy się te wypalone y, pręty.
Pomysły są.
Że tego nie jest aż tak bardzo dużo.
No tak, to zalewanie betonu to mi tak przy, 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 przyniosło na myśl kronikę policyjną, a ponieważ dawno nie omawialiśmy takich tematów, to dobrze by było wspomnieć coś, co się dzieje w sochaczewskiej policji, a dzieje się. Zatrzymano kobietę czterdziestosześcioletnią, która wyłudziła ponad trzysta tysięcy.
Ale czego?
Myk był tak, złotówki.
Złotych? A, złotówek, no.
Tak, w komentarzach już tam się dowiedzieliśmy, że mm, <laughs> odpuścić pani.
Tak, to co, co, co to tam te trzysta tysięcy?
To jest na waciki.
I teraz zobacz, inflacja leci, za chwilę to będzie warte sto pięćdziesiąt tysięcy może, chociaż oby nie.
Tak. Ale to było, to, to myśl była bardzo światła, że tak powiem, ponieważ pani oferowała e, usługi e, do e, dofinansowań. Firma mogła się zgłosić, była pandemia, no kiepska sytuacja, ona pomoże. E, udało się uzyskać w części te e, pieniążki, po czym mówiła, słuchajcie, no jednak nie wyszło, nie ten. W sumie Nie było przed i później też nie było.
Dobra, ale te pieniążki...
I raz kredycik tam troszkę jest nadane też.
Dobra, ale teraz ten, to wyłudzenie to były od przedsiębiorców czy od, od przedsiębiorców?
Tak. Na firmę, tak, tak. Nie od, nie na babcię.
Nie, no ale to słuchaj, <laughs> no znowu złapała ludzi, którzy chcieli prawdopodobnie za szybko trochę pieniędzy z budżetu przejąć, dofinansowań i tak dalej.
No to były dofinansowania, tak, na państwowe, kaska na walkę z tymi skutkami pandemii.
Tak, natomiast tak, natomiast no, jest tyle informacji na ten temat, że zawsze przecież można było wejść na strony ministerstwa czy, czy jakichś te...
Sprawdzić. To zaufanie międzyludzkie było.
A, wiesz, zaufanie międzyludzkie, zaufanie międzyludzkim, wiesz.
Tam, nie wiem, nazwijmy na potrzeby naszej rozmowy, pani Krysiu, pani Krysiu. Nie, nie, nie udało się, no zrobiłam wszystko, co się dało.
Ale no to wiesz, no, to, to, to tak jest zawsze, tak.
Kurde, gorzej jak trafiłam.
Natomiast, no co, no trzysta tysięcy, no to też zależy ile jeszcze tych firm, jak miała trzysta firm, no to tak po tysiącu od każdej, no tak to nawet się nie opłaca ścigać też te firmy, wiesz.
Takie w szczegóły nie wchodziliśmy.
Nie wchodzi, bo jak jedna, tak te trzysta tysięcy, no tak już trochę by poczuł, no.
Mogłoby, tak. Myśmy się wkurzyli tu.
No, myśmy się trochę wkurzyli, no ale już tak mówię, tak jak większa ilość tych firm, to tak naprawdę po parę złotych sztuki zarobiła, no to tak bywa.
Bywa. No tak, to jak już jesteśmy w takich kontrowersyjnych tematach, to przypominam, że mieliśmy omawiać setkę Mentzena.
Tezy. Więc,
Bardzo znanego aktualnie polityka związanego z Konfederacją. No i lecimy z następnymi. Klapsy dla dzieci. Jest zwolennikiem, jeśli chodzi o tego oto młodego konfederata.
znaczy, wiesz co, ale to bardzo fajne.
Takie w granicach, w sensie może nie kablem tamten, tylko taki klapsik do przywołania.
Nie, ale, ale wiesz, tutaj to, to bardzo, bardzo fajnie brzmi.
Co ty na to?
Klapsy dla dzieci. No za moich czasów były takie gruszki klapsy, czyli tak jak mleko się rozdaje, jabłka, no to może pan Mentzen chce rozdawać teraz gruszki dzieciom, żeby miał, miały więcej witamin.
O, były takie gruszki, tak. Nie, to chodzi o takie, o takie, takie niegroźne, nie sprecyzował, co to znaczy niegroźne, e, natomiast takie do przywołania delikwenta.
<laughs> A strzały, tak? Wiesz, to tutaj granica jest tak, tak wielka, że, że tak jak...
No, tam jak już go dziennikarze złapali na tym, to trochę tak błądził w tych odpowiedziach.
No, no, że, że wiesz, bo, bo, bo samo słowo klaps, tak? No, no co to jest, to, czy to jest tak w ucho puknięcie, czy takie przywalenie, że dzieciak pada i wstać nie może, tak?
No, każda, każda generalnie jakby wejście w, takie, w taką naruszalność cielesną drugiego człowieka, nawet małego, nie bardzo.
Tak, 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 tak jak... No. Znaczy tak, no, no generalnie jak się bije dzieci, znaczy to jest niewydolność rodziny ponoć, tak to ładnie psychologowie i pedagodzy nazywają.
I dziś tak, trafiamy za to do mopsu.
Natomiast tak, natomiast te klapsy czy tak zwane lekkie kary, no to znowu, co oznacza lekka?
Klęczenie na grochu.
A nie, a ja uważam, że dla współczesnego dziecka to zabrać mu smartfona na trzy dni, to by ten dzieciak wolał dostać osiem mocnych klapsów <clears throat> i dwa dni siedzenia na grochu, byleby ten smartfonik w tych rączkach był.
O, o. I dwa dni stania na, na siedzenia na grochu. Telefon, telefon. Dobra, no tak, tak.
Że wydaje mi się, że tutaj ba- bardziej oprócz bicia no są inne sposoby, które bardziej dotkliwe dla dzieci.
Tak. No tak już jesteśmy w...
I nie zostawiające śladów.
Dobra. A, a ma dzieci, to znaczy, że wie, o co chodzi.
No ale no, to jest dorosłe, dorosłe osobniki.
A się umieją bronić. No jak już jesteśmy przy tych dzieciach, to kolejna, kolejny z pomysłów pana Mentzena, umożliwienie chodzenia na polowania z dziećmi.
Znowu, no ktoś tak...
Broń
Znaczy wydaje mi się, że tak.
bezbronna, sympatyczna sarenka.
Nie, ale bestia, słuchaj, znowu mi przeszkadzasz.
Ja muszę, ty musisz wyobrazić sobie tę sytuację, to wiesz.
Znaczy ja sobie wyobrażam, że jak oglądałem takie filmy jeszcze z czasów szlacheckich, to tam te dzieciaki z tych czworaków szły i tak bu, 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 tłukły tymi kołatkami i tak dalej.
Dobra, dawaj.
I wtedy nikt nie robił problemów, tak? No dzieci sobie przeszły, pochodziły trochę po świeżym powietrzu i tak dalej. Potem pewnie też coś tam z takiego polowania, kawałek takiego łosia czy jakiegoś innego jelenia dostały. I było wszystko w porządku, tak? Natomiast ktoś wpadł na pomysł, że w ogóle myślistwo jest złe, że w ogóle nie powinno być polowań.
Oczywiście.
Dalej, że, że jak dzieci pójdą na to polowanie, to będzie coś, bo zobaczą zabitego zwierzaka.
Mięso w Tesco można kupić.
Natomiast yy, znowu nikt nie mówi, że w tych smartfonach to jest taka napierdzielanka, krew się leje, głowy odpadają i w zwierzaki się tłucze, i w ludzi i tak dalej.
To jest. Tak jest.
Dlaczego tutaj ktoś
Na żywo nie możesz sobie postrzelać.
nie, nie może na żywo tego zobaczyć? Po, poza tym tutaj już wydaje mi się, że to jest też ewentualnie rozsądek samego, samych rodziców, tak? Jeżeli są pewni, że ich dzieci są na tyle karne, że jak im każą iść tą dróżką, to on pójdzie tą dróżką, nie skręci nigdzie, bo jak skręci, to może zostać ustrzelony, tak?
No tak, bo na polowaniach zdarzają się różne.
Zdarzają się wypadki. Natomiast mówię, jeżeli ja jestem w ogóle przeciwny jakimś takim rozwiązaniom prawnym, które albo coś od razu nie można, albo że coś trzeba. To, to bardziej pan Mecer bodajże chyba chce naprawdę zabłysnąć i, i pokazać się
No to
tutaj jako polityk, który coś, coś nowego mówi.
może tak być.
No ale tu można wziąć każdą ustawę, <clears throat> jaka przez ostatnie lata. No i teraz ja bym był na przykład za tym, ja palę papierosy, oczywiście tego nie propaguję. I dlaczego pan Mecer nie powiedział, że znowu można palić papierosy wszędzie?
A poczekaj.
<clears throat> Słuchaj, bo ja teraz jestem jako palacz, jak tak patrzę, bestio, bestie, jak ja tak patrzę, no to teraz palacze to jest najbardziej chyba taka ograniczana grupa społeczna, tak?
My jesteśmy na otwartej, a... Y...
Oczywiście nikogo nie namawiam do palenia, jakbym mógł, sam bym to rzucił. Natomiast yy, To mówię, każdą ustawę można wziąć, która była i ją zaprzeczyć albo postawić w drugą stronę, tak? Że, że skoro tutaj, dobra, yy, mamy wtargnięcie pieszego, co może wejść, no to zrobić, że pieszy nie może wejść na ulicę, dopóki nie przepuści wszystkich samochodów.
Może tak być. O, ja jestem, <laughs> bardzo mi się to podoba.
No to tylko jakbyś miała tam przejść przez tą swoją ulicę, byś stała do południa, żeby wszystkie przepuścić, tak?
<laughs>
I, i wiesz, i tutaj dlatego tutaj niektóre te, te, te <laughs> tak, no, no te, te niego, niektóre tezy są po prostu dla mnie śmieszne, tak walnięte, walnięte, żeby sobie rozgłos zrobić.
Zlikwidować wszystkie skrzyżowania. No, ale to się dobrze tak sprzedaje. No co, do, idziemy dalej w te dzieci.
No.
E, <laughs> ustawa przywracająca prawo do sprzedaży pączków.
<laughs> Gdzie?
W szkołach pewnie.
W szkołach. No to,
No tak, bo tam sam taki food.
no to znowu ktoś, ktoś, ktoś tam kiedyś yy, wprowadził, wprowadził właśnie, nie, pączków, słodyczy i tam jakichś innych rzeczy, Coca-Coli i tym podobnych.
To nie można sprzedać pączków w szkole?
No to doprowadził do tego, że teraz młodzież nie pije zwykłej, normalnej Coca-Coli, tylko pije po prostu energetyki. Bo energetyki można kupić w kiosku, można kupić w sklepie i tak dalej.
Jeszcze można kupić.
To spokojnie będzie można kupować, bo to, to, bo, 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 to, bo, to, bo to jest biznes i, i już, tak?
Zaraz to pan Mentzen zadbał.
Tak samo pączki, no w, w sklepach i, i tak dalej. Poza tym wydaje mi się, że to też jest tego, no dobra, pączków nie możemy sprzedawać, ale możemy sprzedawać chipsy, tak? I teraz się zastanawiamy, co jest gorsze, czy chipsy, czy, czy pączki?
Naprawdę? Dawno nie byłam w szkole.
Nie, bo to, no to dotyczyło słodyczy. I teraz co jest gorsze, czy jedzenie chipsów, czy jedzenie pączków, tak? I, i znowu tutaj pan sobie popatrzył, że się pączki, no pączki, no ale jeszcze...
To jest dobre pytanie. Może on to po prostu w tłusty czwartek wymyślał i
Może tak, no, może, może tak. Natomiast znowu teraz dla mnie robić ustawę, gdzie jest <laughs> zaangażowane w to biuro legislacyjne parlamentu.
mogło się tak zdarzyć.
Czytanie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, potem idzie do Senatu, tutaj tego, potem już, i albo nocą, albo w dzień, to bo tak różnie ten nasz Sejm działa.
Tak.
I nagle ustawa numer taka i taka. Brzmienie ustawy. Przywracamy, jak to jest? Przywracamy prawo do sprzedaży pączków w szkołach.
I tylko pączków. A dlaczego nie innych słodkich bułek?
A, a dlaczego nie słodkich bułek? Tak jest.
Tak. A może ktoś jagodzianki by wolał?
Tak, albo na przykład szarlotkę.
I jak to wszystko zrobić już tak naprawdę ekspresowo ostatni temat, bo tam pojawia się również takie zdanie jak obniżenie liczby radnych w samorządach.
A to wiesz co, to ja powiem tobie, że, że to jest chyba dobra rzecz.
W odniesieniu do tych urzędników tam w nocy.
No tam, tam, tam w, w Nowym Jorku, w Nowym Jorku to jest w ogóle kilku, nie wiem, chyba siedmiu czy dziewięciu radnych.
Można?
I powiem tobie, wiesz, wydaje mi się, że w każdym mieście jakby wybrać dziewięciu mądrych ludzi, to na pewno więcej zrobią niż, nie wiem, trzydziestu czy pięćdziesięciu ludzi, którzy się będą z sobą y, tylko kłócić.
Przy czym mądrych jest dość istotnym słowem.
Znaczy, słuchaj, <laughs> tutaj przykładem jest Islandia.
Islandia w momencie kryzysu yy, finansowego, bankowego, co zrobili? Powołali, nie, powołali dwunastu mędrców.
Wyrzucili. O, tak, to dobry temat.
Tak, czyli, czyli to tak poszli w tą tradycję, poszli w tą tradycję wikingowską i po prostu ludzi obdarzonych wielkim szacunkiem przez praktycznie wszystkich tam obywateli ten wybrali. I tych dwunastu mędrców zdecydowało, co ma robić tak dalej. To był jedyny kraj, który wsadził bankowców do yy, więzień, który niczego nie chronił i tak dalej i najszybciej wyszli
A my mamy jednego bankowca znanego w Polsce.
bankstera.
Jak to chce nazywać?
I wiesz, wsadzili i jako jedyni zrobili chyba tam no, najszybciej porządek z tym całym kryzysem. I, i dla mnie tak, no, no Warszawa, no przecież w Warszawie to tych radnych to tam się nie można doliczyć, tam każda dzielnica ma miasto i tak dalej, tak dalej. To jest kilka setek ludzi, na których naprawdę no, pieniądze są, są wydawane naprawdę dla mnie bez sensu.
Pracujący.
I wydaje mi się, że w miastach powinien być jakiś przelicznik, nie wiem, jeden radny na pięć tysięcy osób i wtedy byłoby to fajne.
Mm.
Poza tym wydaje mi się, że jeżeli byłyby mniejsza ilość, mniejsza ilość radnych, to oni nawet nie, znaczy rozmawialiby nie patrząc nawet chyba na swoją tą przynależność partyjną i szybciej by się dogadywali niż teraz jakieś kluby, klubiki i wydaje mi się, że byłoby to fajniejsze.
Mniej konfliktów. Sprawa do rozpatrzenia. Będziemy się zastanawiali, co z tym zrobić.
Też, tak.
Tak, tak, tak.
A może my też takich parę takich też jak pan Mentzen wypiszemy gdzieś tam, przybijemy na drzwiach jakiś, nie mówię, że akurat nie mówię, że akurat jakiejś katedry, ale na jakichś drzwiach przybijemy dwanaście tez naszych pięknego i bestii, pięknego i bestii dwanaście tez.
A to się sprawdzało w przeszłości. Tak. Na przykład przechodząc ulicą pierwszego maja. Tak.
Ale tam na, ale na pierwszą maja ciężko, bo, bo tam szkło jest <laughs> w drzwiach.
Bierzemy się do roboty. Zabiorę, zabiorę taśmę. Będziemy przygotowani na wszelką ewentualność, tak. No cóż, żegnamy się tym pozytywnym akcentem.
Tak, żeg, tak, żegnamy się i oczekujcie naszych dwunastu tez.
Szukajcie, a znajdziecie.
Szukajcie.
Do...
Do widzenia Państwu.
Żegnamy się. Dodam na koniec, że sponsorem naszej rozmowy jest firma Auto G T, Centrum Dealerskie Hyundai i Mitsubishi. Największy dealer samochodowy na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji.